Dzień dobry, tu filozof Arthur Schopenhauer. Młodym ludziom kojarzę się przede wszystkim jako postać z memów. Wszystko za sprawą charakterystycznego zdjęcia zrobionego mi pod koniec lat pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku. A czy ty chcesz poznać mnie bliżej? Posłuchaj kilku ciekawostek z mojego życia. Czy wiesz, że byłem gdańszczaninem? Urodziłem się dwudziestego drugiego lutego tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku w Gdańsku, w domu przy ulicy Świętego Ducha czterdzieści siedem. W tym mieście spędziłem pierwsze lata mojego życia. Na budynku stojącym w miejscu nieistniejącej już kamienicy, w której przyszedłem na świat, widnieje tablica pamiątkowa. Nie bez powodu w Gdańsku znajduje się także park i ulica mojego imienia. Jestem też patronem jednego z gdańskich tramwajów. Kolejny ciekawy fakt. Miałem zostać kupcem tak jak mój zamożny ojciec, który chciał, żebym przejął jego rolę w rodzinnej firmie. Kiedy nasza rodzina zamieszkała w Hamburgu, rozpocząłem prywatną edukację pod kątem tego zawodu. W tysiąc osiemset dziewiątym roku, po śmierci mojego ojca, zrezygnowałem z handlu i rozpocząłem studia medyczne na uniwersytecie w Getyndze. To tam poznałem kilku znanych filozofów, od których zaraziłem się pasją i dzięki którym odkryłem swoje prawdziwe powołanie. Następna ciekawostka. Promowałem wegetarianizm. Byłem przeciwny wykorzystywaniu zwierząt i krytykowałem ludzi za to, że udają, że zwierzęta nie mają żadnych praw. Jak pisałem, ponieważ współczucie w stosunku do zwierząt jest tak nierozerwalnie związane z dobrocią charakteru, można zaufać poglądowi, że jeśli ktoś jest okrutny wobec zwierząt, to nie może to być dobry człowiek. Oprócz mnie, za wegetarianizmem opowiadały się także inne wybitne postaci, między innymi Leonardo da Vinci, Lew Tołstoj i Albert Einstein. Ostatnia informacja na dziś. Moje podejście do życia w dużej mierze ukształtowało poznanie filozofii indyjskiej i buddyzmu. Byłem jednym z pierwszych filozofów na Zachodzie, którzy w swoich rozważaniach powoływali się na Upaniszady i nauki Buddy. To już wszystkie fakty na mój temat. Chyżo zajrzyj do nadwyraz kropka com, gdzie znajdziesz kolekcję ubrań i akcesoriów z moim słynnym wizerunkiem. Do zobaczenia następnym razem.